Cześć, witajcie. Dzisiaj dwa słowa o synach Krzywoustego. Jak wiecie, Bolesław Krzywousty podzielił swoją ziemię na dzielnice między swoich synów, żeby synowie między sobą nie walczyli. Najstarszy, Władysław, dosyć szybko niestety skonfliktował się z braćmi, a miał on władzę zwierzchnią, więc tak średnio to wypadło. Najmłodszy z synów z kolei, Kazimierz, urodził się po śmierci ojca, co spowodowało tym, że nie dostał swojej dzielnicy. Ale na szczęście był cierpliwy i nie dążył do konfliktów, dzięki czemu udało mu się najpierw zostać księciem wiślickim, a potem rozszerzyć swoje panowanie na kolejne ziemie. Przez jego dorosłe życie towarzyszyła mu żona Helena Znojemska. Była to mądra i dobra władczyni. I właśnie dzisiaj na pamiątkę trochę tej Heleny Znojemskiej wykonamy pacynkę królowej, która będzie nam przypominała o mądrej i dobrej władczyni. Zapraszam. Materiały i przybory potrzebne do wykonania kukiełki księżniczki. Drewniana łyżka. Kawałek wzorzystego materiału o wymiarach zbliżonych do kwadratu o boku trzydziestu centymetrów. Kawałek kolorowej tasiemki. Na koronę pasek żółtego lub złotego papieru długości około piętnastu centymetrów. Kawałek czerwonego papieru na usta lub czerwony flamaster. Ruchome oczka lub czarny flamaster. Kawałek czarnego, brązowego lub żółtego filcu o wymiarach zbliżonych do A pięć. Cekiny lub kryształki, nożyczki, klej typu Wikol, długopis, zszywacz, taker. Pasek żółtego lub złotego papieru o długości około piętnastu centymetrów składam na pół i wycinam ząbki, tworząc książęcy diadem. Zszywaczem zszywam brzegi. Na żółtym filcu bardzo delikatnie odrysowuję kształt łyżki. Wycinając, nadaję kształt fryzurze. Z kawałka czerwonego papieru wycinam usta. Dolną część łyżki owijam materiałem i tworzę suknię. Za pomocą tasiemki przytwierdzam ją do łyżki. Za pomocą kleju doklejam włosy księżniczki. Doklejam usta i oczy.
Dorysowuję elementy twarzy. Nakładam koronę, przytwierdzam ją takerem. Ozdabiam kryształkami i cekinami diadem. Czekam, aż wyschnie.